Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale. Tym razem mamy odcinek z mini, jak to Multi mówił, nazwał mini czarnego marketu. Jak widać na ekranach mamy pierwszą ofertę, czyli 14 stycznia jest oferta z 113 Bejing Opera. Jeżeli chodzi o pancerz, to przodu ma 190, jeżeli szansa na przebicie jest pod takim kątem, jak tak się patrzy, to jest, będzie na dole pokazane procentową szansę, ile jest szans na przebicie. A dolna płyta to jest papier, chyba że się skontuje, no to wtedy się nie przebije. Górna płyta pod takim kątem ma 75% szans na przebicie. Tutaj nie masz żadnej szansy. Garnki też coś potrafią odbić jednak mimo wszystko. To się akurat nie przebije, nie wiem czemu. Jeśli chodzi o bok, ma to 110-115 mm, czyli za każdym razem w bok wejdzie. Jeśli chodzi o dupkę, 75 mm, słabo. Natomiast o górę 30 mm, czyli w tej wersji WOTA 113 Bejing Opera po prostu silnik jak będzie dostawała, to po prostu jest to papier i wszystko będzie wchodziło od góry, jeżeli centralnie w górę trafi. Ok, jeżeli chodzi o porównywanie, tutaj dałem 3, 4, 4 pojazdy, 3 pojazdy premium, znaczy to jest pojazd kolekcjonerski, 113 zwykła to jest pojazd kolekcjonerski, 113 Bejing Opera, czyli aktualna oferta, która kosztuje zaledwie 18 700 golda minimum na aukcji, czyli 256 zł. Także trochę dużo. Dodatkowo jest WZ-111 Kulin, pozdrawiam Artur swoją drogą, <laughs> który był w poprzednim czarnym rynku, plus dodatkowo powierzchnia, znaczy pojazd z drzewka. Zacznijmy od dołu, gdzie wykrywanie, no, mają takie same parametry. Tutaj, jeżeli chodzi o zasięg widzenia chodzi, to wszystkie mają po 400 metrów, natomiast zasięg sygnału najlepsze mają 113, bo mają 200, znaczy 782 metry, natomiast WZ-111 Kulin plus WZ-111 5A mają po 750 metrów. Jeśli chodzi o maskowanie, również 113 mają najlepszy, co prawda o 2 punkty procentowe, ale no tak. Jeśli chodzi o stacjonarny pojazd, no to tak jak mówiłem właśnie 113 mają lepsze. Pierwszy to jest o 0,6, drugi o 0,24. Nie pamiętam, czym to się różni jedno od drugiego. Jeżeli chodzi o pojazd w ruchu, mają taki sam kamuflaż, znaczy taki sam wartość wszystkie, to pierwsza wartość przed ukośnikiem, natomiast to pod ukośniku mają o 0,14 lepsze pojazdy premium 113. Znaczy 113 Bejing Opera to jest pojazd premium, natomiast 113 to jest pojazd kolekcjonerski, który można kupić, jeżeli ktoś ma odblokowaną jakąkolwiek dziesiątkę chińską. Również jeżeli chodzi o mobilność, najlepsze są 113. Masę mają mniejszą i maksymalne obciążenie mają większe niż WZ-111. Moc silnika mają identyczną, ale tylko że jak już wspomniałem, 113 są lżejsze niż WZ-111, no to skoro mają Są lżejsze 113 oraz od WZ-111 oraz mają taką samą moc silnika, więc wychodzi na to, że o jeden koń mechaniczny na tonę, prawie 1,7 konia na tonę są lepsze niż WZ-111, czy to 5A, czy to Kulin. Prędkość maksymalną mają taką samą, czyli WZ 111 będą się wolniej rozpędzać do 50 do przodu i 15 do tyłu niż 113 do przodu 50 i do tyłu 15. Jeżeli chodzi o prędkość obrotu, mają również taką samą, ale jak już wspomniałem w pierwszych parametrach są lżejsze, a mają taką samą moc silnika jak wszystkie tutaj pojazdy w porównywarce. Żywotności też górują od aż 162 punkty, ponieważ 113 mają 764 ogólnej, natomiast WZ 111 mają 602 tylko. Mają większą ilość HP o 100. Naprawdę można teraz zamontować boosta do HP, więc no to aż tak dużej różnicy nie powinno robić. Jeżeli chodzi o pancerz kadłuba, WZ 111, 111 z przodu mają więcej, natomiast na dupie mają mniej, ponieważ 113 z przodu mają 120, a z tyłu 70. I po bokach mają tyle samo, czyli 120 metrów. Pancerz wieży również 120, 111, 120 chciałem powiedzieć, 111 przodują o całe 10 mm, <laughs> natomiast bok mają taki sam, natomiast również tył 113 mają bardziej papierowy, bardziej opancerzony dupę. No, czas przeładowania, znaczy naprawy zawieszenia mają identyczny. Oczywiście te wszystkie parametry można zmienić ulepszeniami polowymi w tej wersji oraz modułami. Jeżeli chodzi o siłę ognia, również 113 przodują od WZ, jeżeli chodzi o WZ, czy porównanie 113 plus WZ 105A, czy 111 5A, ponieważ uszkodzenie może i WZ ma o 50 większe, bo WZ ma średnie uszkodzenia, WZ mają o średnie uszkodzenia 490, natomiast Bejing Opera oraz zwykła 113 mają 440. Penetrację mają aż o 1 mm większą, czyli to no, nie robi aż tak dużej różnicy, bo to zawsze jest losowe. Znaczy średnią penetrację mają WZ-ki lepszą niż 113. Jeżeli chodzi o szybkostrzelność działo, jako że 113 mają mniejsze obrażenia, to mają większą szybkostrzelność i krótszy czas przeładowania również mają o 1,15 sekundy. W sensie 113 ładuje o 1,15 sekundy szybciej niż 111. Jeżeli chodzi o prędkość obrotu działa, to mają tak samo. Aż mi zaschło, muszę się dinoturotu napić. Jeżeli chodzi o ograniczenie, depresja i podnoszenie działa, WZ 111 oraz 113 mają taką samą depresję działa, czyli minus 7 stopni, natomiast 111 mają o 5 stopni większą elewację działa, czyli podnoszenie działa o całe 5 stopni. Jeżeli chodzi o czas celowania, WZ 111 zarówno 5A jak i Kulin mają lepsze, o niecałe 0,3 sekundy. Można, tak jak mówiłem, to zmienić modułami plus ulepszeniami polowymi. Natomiast rozrzut Na 100 metrów mają lepsze, niedużo, bo niedużo, ale 113, bo zaledwie o 0,02. Jeżeli chodzi o DPM, czyli średnie obrażenie na minutę, też nie ma aż tak dużej różnicy między UWZ-ami a 111 a 113, bo jest 16 damage'a różnicy. Przy średnich uszkodzeniach 490 u WZ 111, a 440 u 113. No, także zobaczymy za chwilę powtórkę. Tutaj ta powtórka jest z 2017 roku, czyli z wersji 0.09.19.1 albo 19.2, ale raczej 19.1. Tutaj widać, co zostało właśnie dodane. Gdzie zamiast 113 właśnie zostało dodana Bejing Opera, została dodana wtedy, kiedy zostało dodane 113 zwykła. Ale jako że no na WoT Replaysie nie ma żadnej powtórki, także musimy zobaczyć sobie tą powtórkę. Także linka macie zarówno w opisie, jak i w karcie końcowej, znaczy w karcie oraz w ekranie końcowym. Tutaj będziemy mieli powtórkę, tylko sobie trochę ściszę. O, przy okazji możecie to <laughs> tutaj się zdziałać. Bohater powtórki, znaczy generalnie na YouTubie jest to powtórka z kanału właśnie World of Tanks Replays, czy jakoś tak. Więc tutaj no było pokazane, jakie ta 13 Bejing Opera ma parametry. Co prawda już to mówiłem wcześniej. 340 na goldzie jest, to też jest warte uwagi. Swoją drogą, niestety bohater, który, znaczy twórca, który nagrywa tą powtórkę, ma zainstalowanego XVM, co dla mnie jest mocno toksyczne, bo nienawidzę traktowania ludzi po XVM-ie. Bo staty nie grają. I to wcale nie chodzi mi tu o to, że ja mam po prostu jakieś... że ja jestem pomidorem, czy też pomarańczą w wocie na XVM-ie, ale po prostu kiedyś zostałem wyzywany właśnie od statystyk. No to niestety od tamtej pory zacząłem się wkurzyłem i przestałem używać XVM-a. I to właśnie też było mniej więcej 2015, 16, 17 rok. Gdzieś mniej więcej w tych rejonach. W ogóle żółwik, widzę, że przeciwnika żółwik, czyli T95 przyjechało na killa. I ani razu mi się chyba nie zdarzyło przez czas, jak ja gram w WOTA, a gram w WOTA, jak już wspomniałem w jakimś materiale, od 2013 roku, bynajmniej konto było założone 2013, ponieważ wtedy Dominik mi pokazał tą grę i wyglądało dużo, zaryzykowałbym powiedzenie, że wyglądała dużo gorzej niż teraz. W sumie no wtedy nie było jeszcze jakości HD, także no to też robi swoje. Tutaj no, bohater gra na hulldowna, znaczy nie na hulldowna, bo to tak średnio się da grać. Ma się 7 stopni opuszczenia działa na hulldowna. Co ten w ogóle te dziesiątką zrobił? What the fuck?
Niestety mamy przejmowaną bazę. Sojuszniczy, znaczy w sensie to jest bitwa spotkaniowa, tak. Ale już chciałem powiedzieć, że nie wiadomo, co FV4202 robił, który stał właśnie w tamtych rejonach. Niestety FV no tak dużo, dużo nie zrobił. F na czacie. <laughs> Swoją drogą, gościu widzę, że ma zainstalowanego moda, który nie teraz, z tego co ja czytałem, Wargaming uważa, że jest nielegalny, czyli White Dead Tanks, czyli białe zniszczone pojazdy. Jest to według Wargamingu też nielegalny mod już. Z tego co ja czytałem, to można mieć tylko moda na białe zniszczone gąsienice, na nic innego. Aczkolwiek tego też nie jestem pewien. Tak więc to akurat typowe rosyjska 122, bo Chińczyki raczej miały, no raczej nie miały swojej 122 albo 120. Raczej wykorzystywane było to ruskich. Ta 122 albo 120 czy 152. Tak mi się wydaje. No, Bihater, tak, Bihater. Bohater zdobył High Caliber, ale mają jeszcze 12 tysięcy HP, 700, 12 700 HP. Przeciwnicy, teraz już niecałe. Przewagi. No może nie przewagi, ale tyle mieli jeszcze do zgarnięcia. W każdym razie, to jak widać, bohater jest, jak widać, może inaczej, Lew jest w stanie się przebić z Golda, co prawda, bo z Golda, ale jest w stanie się przebić w WZ 111, znaczy 113, przepraszam. Natomiast T10 ze zwykłych apeków się przebiła w właśnie 113. Nie wiem, dlaczego ja mam cały czas chcę powiedzieć WZ 113, znaczy 101, nieważne. O, pokazała się parówka. Parówka w ogóle jest na... Nie, nie jest na awku. Wiem, że jest na awku. Mamy już niestety 100 tysięcy, 102 tysiące kredyty do zapłaty. Ale już mamy 8720 WN8. Znaczy w sensie bohater bitwy ma 9000 teraz już WN8. I jest to niebieski gracz. W sensie niebieski, w sensie nie w sensie Team Killer, tylko niebieski w sensie statystykami niebieski. I dość dobry. Delikatnie rzecz ujmując.
No, Batchat nie wiadomo dlaczego stoi i się nie rusza. Trochę to podgłośniejszy, mimo że to już jest ponad połowa materiału. Przeciwnika E3 może być jedynie najgorszym przeciwnikiem. Widać, nie, Jaśka widzę, chyba też się nie przebiła, albo nie trafiła w bohatera. Leopard, nie wiem dlaczego to nie notuje się do obrażeń przy damage panelu. W ogóle zostaliśmy sami 113 i obiekt 252U, czyli Defender. Defender, z tego co ja pamiętam, jest na dobicie. No my mamy 500 HP, a Defender ma 900? Niecałe 900 HP ma Defender. O, jest ISU, a ISU jeżeli pierdolnie, to zaboli. Powiedziałem przez U, nie, a nie. Dlatego bohater to nagrywał o 17. Ostatni dzień lipca. Zresztą w lipcu ja już jestem w szpitalu. W lipcu tego roku jestem w szpitalu, więc to też może być problem z materiałami. Zostało bohaterowi dwa HE-ki. No więc tak średnio bym powiedział, tak średnio to wygląda. Bohater widzę, że chce sprowokować, żeby tam ci wyjechali. No, Isu się dingło. 131 weszło w Isus HEK. Natomiast nam został ostatni pocisk. Z tyłu mają Conwaya. W ogóle teraz zauważyłem na minimapie, że gościu ma nielegalnego moda, który również jest nielegalny, który pokazuje na mapie kierunek, gdzie się patrzą przeciwnicy. Widać takie trójkąciki przy niku, znaczy przy ikonie pojazdu na minimapie. No, widać, że konwoj się obraca już na Defendera, że z górki E4, czy E3 celuje na środek. To też jest mocno nielegalne. To już na pewno nie jest, to już na pewno jest nielegalny. Nielegalny mod. O, E3 się dingło. W każdym razie no, tu bohater raczej dużo nie zrobi. No, The Blender już zginął. Niestety. Niecałe 2,5 tysiąca HP straty do przeciwników. Znaczy HP ma już przeciwnicy 2,5 tysiąca niecałe. Właśnie napisał, że ma 10 850 obrażeń. Też bardzo ładny wynik. I został mu... Ma 24% HP. I został mu ostatni pocisk. Niestety bohater chyba tego nie zdekapuje.
Gdzieś na czacie piszą, że na czacie dość mocna dyskusja jest <laughs> w trakcie bitwy. Bohater może mieć lekki stres, bo gdyby miał swoją drogą więcej pocisków, ma 6 fragów, byłby w stanie zrobić 9 fragów. No i E3 to się pokazało. Widać na mapie już gościu po prostu widać, że tu celuje. Widzę, że tu się da przejechać. A przynajmniej udało się w 2017 roku to przejechać. Nie wiem, czy teraz się dalej da, czy nie. W ogóle ta mapa została zmieniona. O ile dobrze pamiętam. E3 z jednej strony ma przewagę, bo może zabić bohatera na strzał, o ile się nie odbije. Natomiast jeżeli trafi, to właśnie tak jak mówię, może zabić bohatera na strzał. Natomiast z tego, co mi się wydaje, jeżeli by trafił w górną płytę, to byłby w stanie się odbić. Bohater wycofuje się. Nie, czy... No to jest walka dość mocno pozycyjna. A HEK raczej nie przebije garnka E3. Ja bym tu nie celował w niego. 90% skapowania bazy, za chwilę tą bazę przejmą. Nie wiem, czy bohater da się zabić, czy... E3 strzeliło. Autocelowanie na E3, niestety baza już zajęta. Strzał w bok E3. I tak to się kończy. Także, jak już wspomniałem, linka do materiału tego mieliście w karcie, macie oraz do niego linka w ekranie końcowym. Macie linka do niego w opisie, ale nie zapomniałem go do opisu dać. <laughs> Dobra, także na razie. Cześć.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some pound cake, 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 some cake, cake.